Im to chciał Bóg dać poznać, jak wielkie jest między poganami bogactwo chwały tej tajemnicy, którą jest Chrystus w was, nadzieja chwały. List do Kolosan, pierwszy rozdział, 27 werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus mówi do ciebie. Ufaj mi z głębi swojej istoty. Właśnie tam obcuję z tobą nieustannie. Gdy czujesz się podenerwowany i przemęczony, nie miej do siebie żalu. Jesteś tylko człowiekiem i wir wydarzeń czasem będzie cię przytłaczał. Zamiast wyrzucać sobie swoją ludzką słabość, pamiętaj, że jestem zarówno z tobą, jak i w tobie. Jestem z tobą przez wszystkie dni i zamiast cię potępiać, dodaję ci otuchy i służę wsparciem. Wiem, że gdzieś w głębi, tam gdzie mieszkam ja, nieustannie doświadczasz pokoju. Zwolnij na chwilę tempo życia. Wycisz swój umysł w mojej obecności. Dzięki temu usłyszysz, jak błogosławię cię błogosławieństwem zmartwychwstania. Pokój ci.